Raczki kochane, na ten tydzień takie przypomnienie, abyśmy działali zgodnie ze swoimi zasadami i wartościami moralnymi, z tym, co mamy w środku, z tym, co jest dla nas dobre i byli uczciwi wobec siebie i wobec naszego otoczenia. I kochani, możemy tu spodziewać się jakiejś wiadomości, jakiejś propozycji, być może po prostu jakiejś informacji i może to mieć związek z czymś oficjalnym, bo jest tu karta sprawiedliwości, także może być też coś oficjalnego, jakieś pismo albo coś związanego na przykład ze szkołą, czy właśnie z jakimiś sprawami formalnymi. I kochani, w tym tygodniu cierpliwość i spokój, opanowanie jest naszą siłą, dlatego że coś trudnego dobiega końca, ale właśnie trudny etap, nie bójmy się tego puścić coś, co sprawiało nam ból. Czego nie przegapić w tym tygodniu, kochani? Być może pojawią się jakieś okazje do konfliktu, bądź małych kłótni, małych sprzeczek i nie uciekajmy od tego, dlatego że to jest dla nas lekcja. Może to nas tylko wzmocnić na przyszłość. I musimy też uważać na nadmiar myśli. My, raczki, jesteśmy bardzo mocno emocjonalne i tu właśnie pojawia się takie ostrzeżenie, że możemy zbyt dużo się zamartwiać, dlatego że próbujemy nadmiernie wszystko kontrolować, projektujemy coraz to nowe, czarne scenariusze w naszych główkach, także takie ostrzeżenie, aby tego nie robić, po prostu szkoda naszego czasu. Raczki kochane, cudownego tygodnia nam życzę i trzymajcie się!